Czołem, witamy w Starym Wspaniałym Świecie, Wystrzałową Środę. Odwiedził nas znowu Michał, cześć. Znowu porozmawiamy o broni czarnoprochowej, o karabinie, który ze sobą przywiózł. Ostatnio strzelaliśmy z karabinów i muszkietów skałkowych. Dzisiaj wracamy do karabinu kapiszonowego i takiego dosyć ciekawego, bo to jest karabin, który, na który jak tak spojrzy się z daleka, czy jak ja spojrzałem gdzieś na stronie internetowej, czy nawet teraz, to jest karabin wojskowy, taki wygląda na taki artyleryjski, czy po prostu wojskowy karabin, który nie jest zbyt precyzyjny w swoim zamyśle, ma pojedynczy spust i to często taki twardy, żeby w szale bitwy tam nie był jakiś mięciutki spust, tylko twardy, który trzeba szarpać, co powoduje, że nie strzela zbyt precyzyjnie, który jednocześnie strzela jak najbardziej precyzyjnie. Pedersoli Volunteer, kaliber czterdzieści pięć, trzydzieści trzy cale długości lufy, gwint bardzo szybki, jeden do dwudziestu jeden. Przyrządy celownicze przystosowane do strzelania e, tarczowego jak najbardziej. E, regulowana muszka, e, może być dokręcony przeziernik. Jest to taka produkcja Pedersoli, wariacja czy replika karabinów, które powstawały w drugiej połowie dziewiętnastego wieku w Wielkiej Brytanii, e, kiedy powstały siły ochotnicze, Volunteer Rifle Corps, o ile dobrze pamiętam, e, czyli taka ówczesna ichnia odpowiednik naszej obrony terytorialnej, kiedy cywile szli do wojska, ale służyli w, w niepełnym wymiarze godzin. I powstawały karabiny przerabiane ze zwykłych karabinów na karabiny wyborowe, czyli brano na przykład karabin wojskowy i dopracowywano go, dodawano przyrządy celownicze tak, żeby strzelał celnie, i to jest taka właśnie replika Pedersoli tego typu karabinów. Zobaczymy, czy ten karabin strzela celnie, a raczej zobaczymy, czy ja potrafię, mając go pierwszy raz w życiu w rękach, strzelić z niego w miarę celnie do tarczy. Zobaczymy, ile energii da się z niego wygenerować.
Proch jeszcze. Aha, dobra.
To za chwilę. E, jak widzicie, mamy tutaj taki całkiem długi pocisk kalibru czterdzieści pięć. E, gwint jest bardzo szybki w tej lufie, w związku z tym rzeczywiście e, dłuższe pociski powinny być używane. E, to jest taki long kalibru czterdzieści pięć. Dla porównania zważymy go sobie i powiem Wam, że e, okrągła kula kalibru czterdzieści pięć waży około stu czterdziestu granów. Hmm?
A to waży pięćset osiem granów, czyli jest e, trzy i pół raza cięższe ponad. Tu jest ołowiu tyle, co w trzech i pół kuli, tak jakby jedna za drugą trzy i pół kuli ułożyć w lufie, to mniej więcej tu jest tyle ołowiu. E, powoduje to, że ten pocisk powinien dużo mniej wytracać prędkość, bo opór jest mniej taki sam, kaliber czterdzieści pięć, ale tego ołowiu jest dużo więcej z tyłu, więc on trzyma swoją, swój pęd, tak bardzo nie wyhamowuje, ale potrzebuje bardzo szybkiego gwintu, żeby się ustabilizować, żeby nie latać o tak, nie, jak wypadnie z lufy i potem o tak, tylko żeby się szybko kręcić e, i, i trzymać tor lotu. Nabijemy to, nasypiemy prochu dwa F i zobaczymy, jak się z tego strzela. Dobra, wiecie co? Ja powiedziałem proch dwa F, ale to jest kaliber czterdzieści pięć i tu lepiej w sumie strzelać z prochu trzy F. E, mamy złoty stok trzy F. E, naładujemy pięćdziesiąt granów.
Na początek.
To taka delikatna porcja, szczególnie przy takim ciężkim pocisku.
Jest pięćdziesiąt. Pociski kalibrowane do cztery pięć zero. O!
Może nie ten.
O, wchodzą od ręki. Ciasno, ale wchodzi.
One są lekko zasmarowane całe, w całości.
Tak. O! Co jest?
Jak? To ten kominek to jest
Ciasne.
ciasny. Strzelimy na pięćdziesiąt metrów, przy czym te przyrządy, ta szczerbinka nie jest ustawiona do tego konkretnego pocisku i naważki, więc nie wiemy dokładnie, gdzie to trafi. No ale będzie, e, będzie jakieś rozeznanie. Wiecie co, w ogóle niczego żeśmy się nie dowiedzieli, bo nie trafiłem do tarczy. <laughs> To trzeba trochę bliżej w takim razie strzelić, zobaczyć, gdzie to w ogóle lata.
Moi drodzy, celowałem tutaj, ale, ale chyba jakiś samolot zestrzeliłem z nieba, bo poleciało górą strasznie. Zamocowaliśmy przeziernik. Z przodu jest muszka tunelowa przystosowana dokładnie do tarczy pistoletowej na pięćdziesięciu metrach. E, także ten otwór w muszce tunelowej się idealnie wypełnia czarnym polem na tarczy. Zobaczymy, czy uda mi się trafić. O ile broń wystrzeli. Deszcz pada, więc... E, <laughs> Podsypaliśmy prochu, odkręciliśmy kominek, podsypaliśmy prochu, jest nowy kapiszon. Przenieśliśmy się pod dach. Spróbujemy strzelić znowu, może się uda trafić. Może się uda wystrzelić. dziewięćset jedenaście stóp na sekundę. Coś strzeliło. Mokry proch. Trzeba ładować tu pod dachem. osiemset pięćdziesiąt osiem stóp na sekundę. dziewięćset dwadzieścia pięć stóp na sekundę. Powiem wam, że ten spust jest miękki. To jest pojedynczy spust, ale to nie jest taki, jak wiecie, do jazdy kawaleryjskiej, że tam trzeba szarpnąć, żeby strzelić. Nie, to ładnie, płynnie idzie i nie, nie jest wcale twardy. Raz, dwa, trzy, cztery strzały.
Cztery strzały z pięćdziesięciu metrów e, z przeziernika, celowane oczywiście w środek e, czarnego, więc sprawa jest do skorygowania i myślę, że moja technika strzelecka jest do skorygowania, bo tu ewidentnie ja pewnie nie do końca dokładnie zestrajam te otwory, e, góra-dół i dlatego lata, ale jest ładnie. Ze wszystkich, których strzeliliśmy do tej pory karabinów na tej strzelnicy, to chyba jest najcelniejszy. Jakby jeszcze dostawić przyrządy, żeby trafił w punkt, no to i trochę poprawić siebie, to, to wejdzie w dziesiątkę. Karabin, który nie ma przyspiesznika, ma tylko pojedynczy spust, co prawda miękki, ładny, on ładnie chodzi. No i przyrządy przeziernikowe dużo robią. Dużo robi szybki gwint, długi pocisk, ładnie ustabilizowany. Co sądzicie, jak wam się podoba taka zabawka, w cudzysłowie oczywiście, żadna zabawka, to jest broń zabójcza, śmiertelna, ale bardzo fajna do rekreacyjnego strzelania na strzelnicy, do sportowego strzelania. Karabin wyborowy z drugiej połowy dziewiętnastego wieku.